Był.
Nobelman.
Ci kupić? Ke czy...
Ja mam awkę.
Ojciec?
Mam czwórkę.
Dobrze, że starego się udało odnieść bardzo ładnie.
Stary, zaniesiony. Sweet Cheese w Oklahoma.
Stary jest drinking tu.
Nikt nie raszuje. Ale na bliata pita uważać.
Flash, Nate.
On teraz może sobie wchodzić na ten smoke.
Smoke. Znaczy, smoke.
No, na krótkiej, długiej siedział.
Ja nie wychylę, bo nie mogę.
Żeby znowu jakiś debil nie wyszedł. Kurwa, uważaj, bo wyszli tam.
Długa.
Synek, uważaj, bo strzelają kurwa na... Na pałę.
Co tu się od...
Au. Dobra, idzie ktoś ze mną na długą? Tu jest kałacha.
Ła, ła.
Wyszedł! Kurwa no! Zawsze ta jebana dwunastka wyjdzie przez tego smoka.
Poczekaj, synek. Przyjdzie.
Brawo. Jak to przejebiecie, najgorszy został.
Dobra, ostatni prawdopodobnie
Nie możecie tego przejebać. Będę bardzo zła. Ka- Kałacha jest na krótkiej, długiej.
teraz. Minus...
<laughs>
Take a
Ty masz dziewięć. Idź po prawo, idź po prawo, bo był na darku.
Jestem bardzo zła.
pięćdziesiąt.
No nie. <laughs>
Wiecie co?
To jeszcze była szansa, tylko...
Co mu zostało?
No nie, no kurwa, kupuj awkę.
Ach.
Czyżby teraz stracimy jakąś rangę?
No szympansa, ja już straciłem.
Nie, ostatnio wygraliśmy.
Mo można by było.
Rzuć, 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 rzuć.
Ja ostatni straciłem.
Trył?
Kurwa ma.
Ja pierdolę, co? Co jest od kurwy?
Yeah, take Eagle, take Eagle.
Smoke jest na krótkiej, dłu- na komputerze, uważaj.
Na komputer.
Trzeba mi komputery.
Jeszcze bliat, jeszcze bliat. Jest na komputery, komputery.
Komputery.
Dobra.
Dobra.
Tak?
Chyba więcej ich nie będzie, ale w tym smoku to nie wiadomo.
Ciach.
Tutaj patrzcie, bo zaraz dwunastka wyskoczy przez smoka.
Ja patrzę.
Kurwa, nie wierzę.
Dwunastka też nie żyje.
A, no to nie wyskoczy. Nam idzie po
No. Chyba, że...
No,
Aha, trafiłam mu pod...
To wtedy się zdziwicie, jak wyskoczy.
Ej, synek, ty nie
O,
Ała.
wchodzisz, czekamy na broń.
patrz, patrz, patrz.
Bo ja nie wchodzę.
Mam.
No, chodźcie, jeden na krótki jest. Był. Pomóżcie ruskiemu.
Poczekaj.
O ty kurwa. Dawaj broń.
Nice.
Dobra. Jebana rasa. Dawaj broń.
Komuś kupić? Ojcowi? Synek, rzuć mu Galileo, kup sobie broń.
Broń, ma czy nie?
Ojciec, ojciec, ojciec masz, oj.
Dobra, jestem. Ojciec ma.
Full focus. Odsuń się może nie.
Ojciec Gila.
Nie wiem, czy raszują daleko bomb.
Ale dobry granat wrzucił.
Pięknie.
O, tak mi przy...
One more, one more.
Jeden na drugiej.
Prawo.
Ten zapalający.
Już, już, już.
Patrz tu na tego smoka, żeby kurwa nie wyszło. Jeszcze żyje, także.
Dobra, ojciec, idź z nim, idź z żółtym, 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 idź z żółtym. Idź z żółtym!
Smoka.
Kurwa, już nie masz z kim iść. Wybiegła dwunastka, ktoś mi pomoże.
O ty kurwo!
Ludzie, gdzie wy celujecie, gdzie wy patrzycie?
Ja miałem flesza na ryju. Miałem flesza na ryju.
Też miałem flasha na ryju.
Ach.
I pięć K P.
Dobra, pierwsza zasada, nie patrz na świetliki.
Jeden na drugiej.
S R P D M.
Mm.
Awka jest po lewo odcinek, jakby co. O Jezus.
Ty kurwo! <laughs> Nie spodziewałem się go.
Cii, cii. Adrian to musi ugrać. Dobrze, na krótki był.
Last one H P. No, no. Yes, yes.
Brawo, Adrian!
Wiedziałem, że tu będziesz, ty kurwo.
Do...
Pięknie, Jezu, cztery osoby zabiłeś, kocham cię.
Czekał.
Awkę można wziąć.
Adrian uczy się na... Adrian uczy się na błędach ojca.